Będziemy w stanie sobie odpowiedzieć, dlaczego doszło do takiej sytuacji, że nie chcemy korzystać z tego, co możemy mieć w Polsce najlepiej wykorzystane do produkcji energii i byłoby najtańsze. Dlaczego idziemy za hasłami, które w Unii Europejskiej potrafią nic nie znaczyć, bo kiedy nagle jest problem z gazem, okazuje się, że można szybko gaz, można szybko węgiel wdrożyć do produkcji prądu, jak chociażby zrobiły to Niemcy i tam nie ma z tym żadnego problemu, a u nas w tym samym czasie próbuje się nam wmówić, że my musimy koniecznie mieć zieloną energię, ale musimy za to płacić dużo więcej. Nie mamy wyboru. Jeżeli nie mamy wyboru, no ta suwerenność jest chyba jednak ograniczona.